Cześć, z tej strony znowu ja, czyli Wosinskatrenuje i pora na nasza kuchenna rewolucja. Jeśli jesteś poledansiarą, która w domowych warunkach nie ma drążka, nie ma rurki, więc nie ma możliwości wykonywania takiego typowego poledance'owego treningu, trafiłaś najlepiej na świecie. W tej serii pokazuję Ci, co możesz zrobić w domu, żeby nie stracić siły, gibkości, rozciągnięcia, żeby nie zgubić tej miękkości i flow w ciele. Wierzę, że dzięki tej serii razem przetrwamy ten dziwny i niecodzienny stan rzeczy. Koniecznie subskrybuj mnie na YouTubie, żeby być na bieżąco i nie ominąć żadnego odcinka. Unieść kciuka do góry, żeby dać mi znać, że ta seria przypadła Ci do gustu, a w komentarzu napisz, co jeszcze Ci jest potrzebne, czy może więcej wzmacniania, więcej rozciągania, więcej tańcowania, a ja już się tym zajmę i skleję dla Ciebie kolejny program treningowy i kolejny filmik. Co będziemy dzisiaj robić? Dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób wzmocnić Twoje mięśnie, czyli zrobimy sobie króciutki zestaw wzmacniający specjalnie na tą okoliczność takiego domowego treningu. Lecimy! Bez zbędnego gadania przechodzimy sobie do pierwszego ćwiczenia. Pozycja klęku podpartego, bark nad nadgarstkiem, biodro nad stawem kolanowym. Ok? Pępek przyciągnięty do kręgosłupa, tak żeby zachować neutralne ustawienie kręgosłupa. W tej pozycji podwijam jedną stopę, podwijam drugą stopę, mocno wyciskam się z barków, wyciskam z łopatek i puszczam w dół. Wyciskam do góry, jakbym chciała odepchnąć się rękami od podłogi i puszczam w dół. Wyciskam, dokręcam barki, przyciągam łopatki do kręgosłupa, rozluźniam. Wyciskam, rozluźniam. Jeszcze. I spokojny wdech, wydech, mocne wypchnięcie, rozluźnienie. Wypchnięcie, rozluźnienie. Zauważ, że ten ruch dzieje się tak naprawdę w obręczy barkowej. Ok, przechodzimy do siadu japońskiego. Luźno głowa, luźno ramiona, wdech nosem, wydech ustami. I wracamy sobie do naszej pozycji klęku podpartego, podkładamy stopy, przyciągamy pępek do kręgosłupa i z wydechem unosimy tą pozycję tuż nad ziemię. Tu nic się nie zapada, mocno pracują barki, mocno pępek przyciągnięty do kręgosłupa, przytrzymujemy wdech nosem, wydech ustami.
Ok, rozluźniamy. Wdech nosem, wydech ustami. Powtarzamy jeszcze raz. Pępek do kręgosłupa, mocno dociągnięte łopatki. Ściągamy barki, hop, góra. Jeszcze, jeszcze. Spokojny oddech. Ok, i rozluźniamy w tył. Wdech nosem, wydech ustami. Powtarzamy sobie to ćwiczenie jeszcze raz. Mocno napięty brzuch, mocne ciało. Przytrzymujemy. I tu delikatnie balansujemy sobie przód, tył, nie gubiąc napięcia w obręczy barkowej, nie gubiąc napięcia w mięśniach brzucha. Wdech nosem, wydech ustami. Odkładamy kolana i z wydechem wdech nosem, wydech ustami. Ok, wracamy sobie do naszej pozycji klęku podpartego. Podkładamy stopy, bardzo mocno wypychamy się z obręczy barkowej do góry i z wydechem schodzimy w dół. Mocne barki i dół. Postaraj się ten ruch wyizolować w obręczy barkowej, czyli pracować bardzo mocno barkami, mięśniami grzbietu, pępek przyciągnięty do kręgosłupa. Ręce w łokciach proste. Ok, i rozluźniamy w tył. Trzy głębokie wdechy, wydechy. Luźno ręce. Czoło albo tuż nad matą, albo przyklejone do maty.
I wracamy sobie do naszej pozycji klęku podpartego. Podkładamy stopy. Wstajemy do góry i teraz z tej pozycji mocno wypychamy, rozluźniamy. Wypychamy, rozluźniamy. Kolana tuż nad ziemią. Pępek przyciągnięty do kręgosłupa. Cztery, trzy, dwa i jeden. I z wydechem rozluźniamy. Trzy głębokie wdechy, wydechy. Ok. Wdech. Z wydechem z klęku podpartego przechodzimy sobie do psa. Z głową w dole, mocno wypychają dłonie, ściągnięte łopatki, barki odepchnięte, tak żeby były jak najdalej odsunięte od uszów. Klatkę piersiową ciągniemy w stronę kolan, guzy kulszowe, czyli pośladki wypychamy do sufitu. Wdech nosem, wydech ustami. I wracamy sobie do deseczki, ok? I teraz pracujemy poprzez mocne wypchnięcie z obręczy barkowej i powrót. Mocno pępek do kręgosłupa. Góra. Deska. Wydech. Pies z głową w dole. Deska. Wdech. Z wydechem. Pies z głową w dole. Deska. I z wydechem. Pies z głową w dole. Deska. I pies z głową w dole. Deska. I pies z głową w dole. Jeszcze momencik. Deseczka. Mocno pępek do kręgosłupa. Pies z głową w dole. Zostajemy w pozycji deski. Mocno pępek przyklejony do kręgosłupa. Barki wypychają tą pozycję. Przytrzymujemy. Ciało ani nie wisi, ani nie jest uniesione do góry. Jeszcze momencik. Pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Odpuszczamy pozycję. Rozluźniamy. Trzy głębokie wdechy, wydechy.
I wracamy do pozycji deski. Mocno pępek przyklejony do kręgosłupa i znowu pracujemy z samą obręczą. Wypycham, rozluźniam. Wypycham, rozluźniam. Mocny brzuch. Ok, i do tyłu. Wdech nosem, wydech ustami. I wracamy jeszcze raz do pozycji deski. Mocno pępek przyklejony do kręgosłupa. Wdech. Z wydechem pies z głową w dole. Wdech. Z wydechem pies z głową w dole. Mocno wypychają barki. I wydech. Wdech. I wydech. Ok, schodzimy w dół i trzy głębokie wdechy, wydechy. Ok, wracamy sobie do naszej deseczki. Mocno pępek przyklejony do kręgosłupa. Z wydechem pomalutku schodzimy w dół i wracamy do góry. Przytrzymujemy. Ok, rozluźnijmy to w tył, wdech nosem, wydech ustami. I jeszcze raz. Mocna deska. Łokcie wędrują blisko ciała, pępek mocno przyklejony do kręgosłupa. Przytrzymujemy. Ok. Odpuszczamy w tył. Wdech nosem, wydech ustami.
I jeszcze raz. Deseczka. Mocno pępek do kręgosłupa. Powoli ruch w dół. Trzymamy pępek przyklejony do kręgosłupa. Przytrzymaj. Trzy, dwa, jeden. Kolana. I wypchnięcie w tył. Wdech nosem, wydech ustami. Ok, i jeszcze raz. Deseczka. Mocny pępek, mocny pośladek. Pomału w dół przytrzymujemy. Trzy, dwa, jeden. Kolana. Wypchnięcie z dłoni i rozluźniamy. Jeszcze raz. Trzy, dwa, jeden. Kolana. Wypchnięcie. Jeszcze jeden. Trzy, dwa, jeden. Hop. Wypchnięcie. Wdech nosem, wydech ustami. Ale zróbmy sobie jeszcze jednego. Mocna deska, mocno pępek do kręgosłupa. Powoli w dół. Przytrzymujemy. Trzy, dwa, jeden. Kolano. I cofamy ciało do tyłu. Wdech nosem, wydech ustami. I pomału przechodzimy sobie do naszego klęku podpartego. Mocny koci grzbiet. Mocno spięty pośladek, mocno napięty brzuch. Z wydechem rozluźniamy. Wdech. I wydech. Wdech. I wydech. I wdech. Wydech.
Wdech. I wydech. Ok, przechodzimy sobie do tyłu. Wdech nosem, wydech ustami. I w ten oto sposób dzisiejszy zestaw wzmacniający mamy już odhaczone. Możesz te ćwiczenia, które Ci dzisiaj zaproponowałam, dorzucić do poprzedniego filmu i wykonywać razem jako taki większy set treningowy, albo wykonywać oddzielnie jako wzmacnianie. Jeśli chodzi o stopniowalność tego treningu, jeśli czujesz się na siłach, odpal go z powrotem od początku. Cały zaproponowany zestaw wykonaj jeszcze raz. Możesz go zrobić do trzech powtórzeń, czyli trzy serie z tymi wszystkimi ćwiczeniami, które Ci dzisiaj zaproponowałam. Daj znać w komentarzu, co myślisz o tej serii. Daj też znać, jakich filmów potrzebujesz, co je, nad czym jeszcze w domowych warunkach chciałabyś, chciałbyś popracować. A my widzimy się już w kolejnym odcinku z cykli tego, co poledansiara bądź poledansiar zamknięty w domowych warunkach może robić, aby nie stracić formy. Ściskam Was, trenujcie, subskrybujcie, co by być na bieżąco. Na razie!